Hej kochani, z tej strony Sylwia. Dawno mnie nie było, mam nadzieję, że tęskniliście i czekaliście na kolejny filmik. Tym razem przygotowałam dla Was trochę małe powtórzenie, ale też niekoniecznie. Chciałabym dzisiaj wypalić ucho takiego uroczego psiaka i jeśli zobaczycie i możecie się już tutaj przyjrzeć, to zwrócicie uwagę, że psiak ma dość krótką sierść. Więc chciałabym pokazać Wam, jak tą krótką sierść wypalać. Odpowiedzieć również na pytania, jakie często zadajecie, czy krótsza sierść jest łatwiejsza do wypalania, trudniejsza i jak to się wszystko do siebie ma. Więc jeśli jesteście ciekawi, co tutaj dzisiaj poopowiadam i co pokażę, to zostańcie koniecznie ze mną. Na początek jeszcze kilka informacji technicznych. Wypalam na plastrze Olszy tym razem. Wypalam pirografem Antex Craft z klasyczną, moją ulubioną końcówką. Ona jest od góry zaokrąglona, delikatnie spłaszczona. Ja ją jeszcze delikatnie wygięłam, dzięki czemu mogę nią również cieniować. Jest to moja ulubiona końcówka do wypalania sierści. Natomiast zaznaczam, że to nie jest jedyna końcówka, którą wypalam. Choć wypalam nią najczęściej, to nie wszystko jestem w stanie, nie każdy efekt jestem w stanie nią uzyskać, więc warto też zaopatrzyć się w inne końcówki, które pozwolą nam na uzyskanie zupełnie innych albo lepszych efektów w niektórych miejscach i w niektórych momentach. No dobra. To jeżeli chodzi o wypalanie sierści, jeżeli chodzi o wypalanie sierści krótkiej, bardzo ważne jest, by dobrać odpowiednią temperaturę do tego, co chcemy wypalać. Jeśli będziemy mieli zbyt wysoką temperaturę, stawianie krótkich kresek będzie dość utrudnione, jak nie niemożliwe. Więc tutaj warto jest zwrócić uwagę na temperaturę, jaką ma nasz pirograf. I tak, jeśli mamy pirograf o stałej temperaturze, to tutaj musimy posiłkować się szybkością naszej ręki. Jeśli mamy pirograf ze zmienną temperaturą, warto jest zacząć od znacznie niższej temperatury, dopiero później delikatnie ją sobie zwiększać.
Już patrząc, jak nam to wszystko wychodzi, czy jesteśmy w stanie stawiać takie krótkie kreski i czy wychodzą one nam na tyle dobrze i precyzyjnie, że możemy sobie tą temperaturę zwiększyć i delikatnie wtedy minimalnie przyspieszyć tą naszą pracę, bo wiadomo, że jeżeli mamy wyższą temperaturę, to musimy już wtedy poruszać troszeczkę szybciej tą ręką, żeby efekt był taki sam, jaki był przy niższej temperaturze, ruszając wolniej ręką. Mam nadzieję, że jest to jasne i nie zagmatwałam zbytnio. No dobra, to mamy tutaj takie ucho. Jeśli chodzi o krótką sierść, to bardzo ważne jest, żeby tą krótką sierść wypalać przy pomocy krótkich pociągnięć. Jeśli sobie wyobrazimy taką krótką sierść, no to tak naprawdę wiemy, że ona składa się tak naprawdę z miliona kreseczek. I bardzo ważne tutaj również jest to, żeby pirograf, zanim zetkniemy się z drewnem, ja mam nadzieję, że to coś w ogóle widać, ja tworzę taką pierwszą bazę tutaj na tym uchu i ona jest naprawdę bardzo delikatna. Więc może sobie delikatnie tutaj na potrzeby filmu troszkę podkręcę tą temperaturę. Ale też pamiętajcie, że nie mam jej zbyt wysokiej, mam ją teraz w granicach tam 500-600 stopni, więc ta temperatura też nie jest jakaś super wysoka. Zobaczcie też, że końcówka pirografu w ogóle się nie zaczerwieniła i oczywiście przy wypalaniu nie wydziela mi się tu żaden dym, więc mogę sobie swobodnie, swobodnie wypalać. Bez większych obaw zarówno o swoje zdrowie, jak i o komfort pracy. No dobra, wracając do sierści, to tak, bardzo ważne jest, by pirograf, zanim zetknie się z drewnem, był już w ruchu. Dzięki temu będziemy mogli uniknąć postawienia takiej pierwszej kropki. Jeśli oglądaliście moje wcześniejsze filmiki, to dobrze wiecie, o czym mówię. Jeśli nie, to odsyłam. Nie chciałabym tutaj na pracy Wam pokazywać. Zaraz i tak sięgnę sobie jeszcze jakąś ewentualnie deskę, czy tam jakąś sklejkę do takiego pokazywania takich błędów. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby ten pirograf był cały czas w ruchu. I zobaczcie tutaj, że ja cały czas góra, dół, góra, dół stawiam sobie kreseczki dość gęsto i zapełniam powierzchnię, która docelowo będzie bardzo ciemna, bo piesek ma czarno-brązowy pysk, a akurat ucho jest czarne, więc tutaj docelowo to ucho będzie bardzo ciemne. Ale zanim będę robiła je bardzo, bardzo czarne, takie ciemne, to nakładam sobie taką bazę, zaznaczam, w którym kierunku idą włosy, w którym kierunku układa się ta sierść.
Żeby później móc odpowiednio wycieniować i nadać odpowiednich kształtów temu uszku. No dobra, mam nadzieję, że coś tu widać. Może ja Was delikatnie przybliżę. Będzie wtedy może lepiej. Ok, teraz już chyba widać troszeczkę bardziej. I teraz tak, mając taką bazę, zobaczcie, że tak naprawdę nie widać, żeby to były takie włoski zaczynające się i kończące w jakimś jednym miejscu. Czyli stawiając, wezmę jednak sobie tutaj kawałek sklejki, żeby Wam pokazać, o co mi tak naprawdę chodzi. Czyli stawiając kilka kreseczek obok siebie, zobaczcie, że tu nie widać, że któryś włos zaczyna się i kończy w pewnym miejscu. Tutaj jest taki efekt, że te włosy jakby wychodzą z sierści głębiej położonej i gdzieś tam na zewnątrz i one się tak przeplatają. Więc bardzo chcemy tutaj uniknąć takiego efektu, w którym kreski będą postawione w ten sposób. Czyli jakbym chciała na przykład teraz tutaj na tym postawić jakąś kreskę, no to bardzo unikamy takiego stawiania takich kresek od do. Bardziej chcemy uzyskać taki efekt, że ta linia, ta sierść, ten nasz włosek, on się gdzieś tam zatapia z jednej i z drugiej strony. Także unikamy tutaj stawiania prostych kresek od do, tak? Nasza sierść nie wygląda w ten sposób, tylko staramy się uzyskać taki efekt i to jest dosyć trudne, nie powiem. Ja też bardzo długo się uczyłam wypalania sierści i powiem szczerze, że im więcej będziecie wypalać tej sierści, im więcej będziecie wypalać zwierzaków, tym będzie Wam znacznie łatwiej taki efekt uzyskać, ale starajcie się jak najbardziej ruszać cały czas ręką, niech ręka będzie cały czas w ruchu, niech te linie będą krótkie, natomiast niech one zaczynają się i kończą gdzieś w nieokreślonym miejscu. Tak, czyli zanim postawimy linię, to linia jest, to zanim postawimy linię, to ręka jest w ruchu, przykładamy i odrywamy rękę. Więc dzięki temu jest taki, wydaje nam się, że ta linia jest taka, że ona się tak gubi. Jest coraz jaśniejsza, coraz jaśniejsza i gdzieś tam zanika. I taki efekt właśnie chcemy uzyskać na sierści. Więc warto to ćwiczyć, warto trenować i pracować w sumie nad tym, żeby właśnie ta linia była taka Bardzo delikatna, niezbyt nachalna. Oczywiście później już w kolejnych etapach, jak będziemy sobie tutaj cieniować, dokładać kolejne warstwy, no to kolejne linie oczywiście mogą być już coraz takie ciemniejsze, mocniejsze, ale za każdym razem ta linia będzie raczej taka zatopiona we wszystko, co jest dookoła, a nie będzie taką nachalną kreską od do i ona zawsze będzie gdzieś tam zanikać. Możecie sobie zobaczyć tutaj gdzieś z boku, to są dopiero pierwsze warstwy, więc może tego aż tak nie widać, ale te linie też gdzieś tam się za każdym razem ta sierść wtapia w elementy gdzieś tam obok wypalone, więc też nie ma takich postawionych klasycznych krech od do. Więc dobra. Więc wracając do wypalania krótkiej sierści, to tak, stawiamy oczywiście krótkie kreseczki. Im ta sierść w danym miejscu jest krótsza, tym te kreski muszą być krótsze. Tu na uchu ta sierść, powiedzmy, nie jest bardzo krótka, nie jest też jakoś bardzo długa. Natomiast te kreski, powiedzmy, że mają około pół centymetra do centymetra długości. Tutaj jak stawiam te moje kreseczki. Natomiast czasem zdarzy się, że będziecie musieli wypalić sierść, która będzie bardzo króciutka. Na przykład tak jak tutaj mam na pyszczku, może to widać, będzie widać tutaj u góry na pysku, tutaj ta sierść naprawdę jest taka króciutka i wtedy tutaj te moje pociągnięcia też muszą być dobrze dopasowane do długości tej sierści, czyli one tu mają po kilka milimetrów, te pociągnięcia tutaj moje mają po kilka milimetrów i to powiem szczerze, że to może się wydać nieistotne, że przecież tego aż tak nie widać, ale już przy końcowym efekcie powiem szczerze, że naprawdę jest to widoczne. Jeśli wszędzie zastosujemy taką samą długość sierści, to gwarantuję, że będzie to bardzo, bardzo widoczne na końcowym efekcie pracy, że te zwierzęta mają jednakową długość sierści w każdym elemencie na swoim ciele, co oczywiście nie jest naturalne. Psiaki mają dłuższą sierść gdzieś tam na tułowiu, a krótszą zdecydowanie na pysku i warto na to zwracać uwagę podczas gdy wypalamy właśnie portrety jakichś tam zwierzaków. Żeby zwrócić uwagę na długość sierści, którą mają zwierzaki w każdym miejscu swojego ciała. Kolejnym elementem, na który warto zwrócić uwagę, jest to, jak te włosy się układają. I w zależności, czy one idą troszkę w prawo, troszkę w lewo, czy one się tu zaginają, czy tam się zaginają, to bardzo ważne jest to, żeby umiejętnie ten kierunek sierści zachować. To nam później zdecydowanie ułatwi cieniowanie, no i dzięki temu ta praca też będzie miała taki efekt bardziej 3D, nie będzie taka płaska. Więc nie bójcie się zaginać tych linii, nawet jeśli linie są krótkie, ale włosy układają się tutaj jak na tym uchu. Troszkę Was teraz oddalę. Jak zobaczycie, że teraz na przykład te włoski delikatnie tutaj będą schodziły w prawą stronę, to też musicie zachować ten kierunek i delikatnie tutaj w prawą stronę zaginać te włoski, żeby ten efekt był bardzo naturalny. Więc jeszcze raz podsumowując, krótką sierść wypalamy krótkimi pociągnięciami. Możemy w dwie strony te pociągnięcia stawiać, te kreski, możemy w jedną stronę, natomiast stawiając w dwie na pewno będzie zdecydowanie szybciej. No dwa razy szybciej zapełniamy taką powierzchnię niż stawiając w jednym kierunku. Oczywiście warto kolejne warstwy już stawiać w jednym kierunku, wtedy też te włoski będą szły tak bardzo idealnie. Ta warstwa pierwsza jest taką pierwszą warstwą, którą taką bazą, takim szkicem naszym, żeby nam tutaj zaznaczyć konkretny właśnie kierunek sierści, jak tutaj się to wszystko układa, oraz to, jaka ma być długość tej sierści. I dopiero w kolejnych etapach będziemy sobie tutaj cieniować, przyciemniać, dodawać kolejne warstwy. Zobaczcie, ja już teraz tutaj dodaję kolejną warstwę na samym środku i już te pociągnięcia są troszeczkę wolniejsze, ze względu na to, że chcę uzyskać ciemniejszy efekt, więc te pociągnięcia muszą być wolniejsze, bądź mogłabym też podkręcić temperaturę, ale nie robię tego, bo musiałabym co chwilę zmieniać tą temperaturę, a to naprawdę troszeczkę może i rozpraszać, i wybijać nas z rytmu, więc zdecydowanie bardziej wolę sobie po prostu zwolnić tempo pracy, niż co chwilę zmieniać tę temperaturę, bo to mnie będzie wybijało tutaj z rytmu, więc to nie będzie miało większego sensu. A za chwilę mogę przejść do elementu, który już znowu będę chciała troszeczkę szybciej wypalić, bo to będzie ta baza tutaj u góry, więc musiałabym z powrotem tą temperaturę też zwiększać, czy cokolwiek, żeby uzyskać tutaj ten efekt. Tak, mam na przykład, teraz mam temperaturę tam około tych 600 stopni i jeśli będę wypalała wolniej, to efekt będzie ciemniejszy, jeśli będę wypalała szybciej, to ten efekt będzie jaśniejszy. I pamiętamy też, żeby zawsze ręka była w ruchu, nie zatrzymujemy się ze względu na to, że nie chcemy, żeby powstały nam tu jakieś niechciane kropki, więc tutaj cały czas ta ręka musi być w ruchu. Jeśli chcemy odpocząć, to jak najbardziej możemy, natomiast wtedy już pirograf musi być odstawiony od drewna. Każda kolejna warstwa będzie oczywiście troszeczkę już ciemniejsza i też te kreski będą stawiane troszeczkę rzadziej. Już nie tak gęsto jak wcześniej. Oczywiście też zależy, jaki efekt chcecie uzyskać. Tu będzie ciemne to ucho, więc może nie będzie aż tyle prześwitów, natomiast będzie widać, że jednak ta sierść jest ułożona warstwowo. Mogłabym wypalić ją od razu, powiedzmy, na ciemno, jednym pociągnięciem. Natomiast wtedy ta praca byłaby dość płaska, nie byłoby widać tej głębi, nie byłoby widać tej warstwowości, więc wtedy też nie byłoby takiego efektu, powiedzmy, 3D, że coś tam się gdzieś tam głębiej kryje i ta praca byłaby dość płaska. Natomiast też oczywiście tak można, natomiast wtedy to już raczej nie nazwałabym tego sierścią, bo jednak ta sierść składa się z tych włosków i warto je pokazać. Im więcej oczywiście czasu poświęcicie na wypalanie, tym praca będzie dużo bardziej dokładna. Jeśli podwyższyłabym teraz temperaturę, to wierzcie mi, że nie byłabym w stanie stawiać takich króciutkich kresek. Może ja to też pokażę, jak bardzo ważna jest tutaj ta temperatura. Zobaczcie, ja przy takiej temperaturze jestem w stanie i mam kontrolę nad tym, by tworzyć naprawdę malutkie, krótkie kreseczki. Mam nadzieję, że to widać. I tu naprawdę te linie mogą być bardzo krótkie. Tutaj na sklejce już widzę, że ta temperatura i tak jest już dość wysoka, więc ją sobie delikatnie zmniejszę. I zobaczcie, że jestem naprawdę w stanie tutaj takie króciutkie mini kreseczki sobie wstawiać w dowolnym kierunku i one będą się całkiem nieźle prezentowały. Tutaj dobrałabym trochę inną końcówkę do sierści, jeśli wypalałabym na sklejce, na pewno ona by miała troszeczkę ostrzejszą krawędź, gdyż tutaj mi się troszkę zatapia ta moja końcówka i nie jestem w stanie uzyskać tak ostrej krawędzi jak na tej olszy. Natomiast widać tutaj te poszczególne kreseczki. I tutaj mogłabym sobie tak tutaj wypalać na takiej temperaturze swobodnie i tworzyć takie właśnie delikatne przejścia i sierść, czy to właśnie na nosie, czy w jakichś partiach ciała, w której ta sierść jest naprawdę, naprawdę krótka. Mając wyższą temperaturę, niestety nie byłabym w stanie tutaj już takich krótkich włosków wypalać. I już Wam pokazuję. Podkręcam sobie temperaturę. Od razu widzicie, że końcówka mojego pirografu się nagrzała. Może jednak troszkę za bardzo, bo podkręciłam ją do 800, może jednak troszkę ją zmniejszę, a i tak pokażę Wam, że jest za wysoka. Aktualnie mam około tam 700 stopni i zobaczcie, że tutaj ja już nie jestem w stanie wypalać tak dokładnie takiej sierści. Zobaczcie, że ja też staram się dosyć szybko stawiać te kreski, staram się dosyć szybko ruszać ręką, ale no niestety nie jestem w stanie aż tak szybko poruszać ręką, żeby stworzyć tak precyzyjne, tak dokładne małe kreseczki. Więc chcąc wypalać sierść, musicie też dobrać odpowiednią temperaturę do tego, co wypalacie. Chcąc wypalać sierść krótką, ta temperatura też będzie zdecydowanie niższa niż w przypadku, gdybyście wypalali jakąś dłuższą sierść. Bo jeżeli chcecie wypalać troszeczkę dłuższą sierść, to te pociągnięcia będą dłuższe, więc wtedy możecie sobie pozwolić na to, żeby ta temperatura była ciut wyższa, ale mówię ciut wyższa, to nie jest na zasadzie krótką sierść wypalamy na temperaturze 200, 300, 400 stopni, a długą sierść wypalamy na temperaturze 700, 800. Nie, zawsze wypalamy na takiej, przy której mamy 100% kontrolę. Jeśli Wy krótką sierść jesteście w stanie uzyskać, jeszcze raz pokażę, taki efekt, jeśli jesteście w stanie uzyskać taki efekt przy temperaturze 700 stopni, to super, to możecie sobie na takiej temperaturze działać. Ja na 700 stopniach jestem w stanie uzyskać taki efekt i dla mnie on jest absolutnie niezadowalający. Tutaj wygląda, jakbym już wypaliła z 10 warstw co najmniej, a tak naprawdę nic nie widać, jest jedna wielka czarna plama. Tu na tych warstwach jestem w stanie dodać kolejne ciemniejsze warstwy, które będą tylko potęgowały ten efekt tej sierści takiej 3D, takiej puszystości. Tu widzimy taki efekt bardzo płaski i niestety nie jest to dla mnie, nie jest to na pewno zadowalający efekt. Nie jestem w stanie tutaj przy temperaturze właśnie 700 stopni uzyskać fajnych, małych kreseczek, które będą wyglądały właśnie jak sierść. Wracając tutaj do mojego psiaka, więc wypalając tą krótką sierść, dostosowujcie temperaturę do tego, co chcecie wypalić. Oczywiście również do tego, na czym wypalacie. Musicie dostosować tą temperaturę. Warto sobie jest przetestować właśnie tą temperaturę, ten pirograf na jakimś kawałku gdzieś tam drewna obok, żeby niekoniecznie od razu próbować na pracy, bo może się wydarzyć tak, że postawimy jakąś kropkę, która nie jest w stanie później, która będzie nam przeszkadzać i nie będziemy w stanie jej usunąć bez uszkadzania na przykład struktury drewna. Więc tak mniej więcej prezentuje się wypalanie krótkiej sierści. Ja osobiście chyba wolę krótką sierść, choć nie ukrywam, że jest ona troszeczkę trudniejsza, chociażby ze względu na to, że trzeba pracować właśnie na tej dużo niższej temperaturze, żeby uzyskać ten taki fajny efekt. Trzeba się troszeczkę bardziej namachać, jeśli chodzi o tą krótką sierść, ale efekt końcowy naprawdę jest zadowalający. Mam nadzieję, że jak tutaj skończę, to pokażę Wam ten efekt, jak to mniej więcej się prezentuje. Od razu jeszcze też przypomnę, kochani, jeśli macie ochotę się pouczyć razem ze mną wypalać, to w Gdańsku będzie okazja. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Będę prowadziła warsztaty 17 lipca w Gdańsku. Jeśli jesteście ciekawi, to link do wydarzenia wrzucam Wam tutaj w opisie filmiku. Możecie również śledzić mój fanpage bądź Instagram, tam też zawsze wrzucam kilka informacji na temat i samego wypalania oraz też będziecie mogli tam podglądać moje prace, które aktualnie tworzę. No dobra, to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o krótką sierść. Mam nadzieję, że filmik był dla Ciebie przydatny. Jeśli tak, to koniecznie zostaw łapkę w górę, udostępnij bądź zostaw komentarz. Będzie mi bardzo miło, wtedy też YouTube będzie mógł wyświetlić ten filmik większej ilości osób, co sprawi, że mój kanał będzie się rozrastał, a ja będę miała motywację do tego, by tworzyć dla Was kolejne filmiki.
i dzielić się z Wami swoją wiedzą. Więc to by było dzisiaj na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. No i mam nadzieję, że do zobaczenia na warsztatach, że z kimś z Was na pewno się tam zobaczę. To już wiem, że na pewno się z kimś zobaczę, kto tutaj śledzi mój kanał, co bardzo mnie cieszy. To jest mega dla mnie takie wyróżnienie i bardzo się z tego powodu cieszę. Natomiast mam nadzieję, że będzie Was tam znacznie więcej. Trzymajcie się i do zobaczenia.